Jarosław Haszek, Przygody dobrego wojaka Szwejka, odcinek 39. Czyta warmiński rolnik, wynalazca i filantrop. Na tym zakończyła się właściwie cała konferencja, gdy pułkownik Schröder powrócił do oficerów cały czerwony ze złości. Nie pamiętał już, że ma jeszcze do omówienia sprawę jednoroczniaka Marka i samozwańczego plutonowego Tewelesa. Proszę panów oficerów, rzekł zwięźle, aby byli gotowi i oczekiwali dalszych moich rozkazów i instrukcji. W ten sposób jednoroczniak i Teweles pozostali nadal na odwachu, a gdy przybył do nich Zwiebelfisch, mogli zagrać sobie w mariasza i dokuczać strażnikom co chwila, aby im wyłapali pchły z sienników. Potem wsadzili do paki jeszcze frajtra Peroutkę z 13. Kompanii Marszowej, który zginął raptem, gdy wczoraj rozeszła się po obozie wiadomość, że wojsko odchodzi na pozycję i dopiero rano został znaleziony przez patrol pod Białą <laughs> Różą w bruku. Tłumaczył się, że przed odjazdem pragnął obejrzeć dokładnie znaną oranżerię hrabiego Harracha pod brukiem i że w drodze powrotnej zbłądził i dopiero nad ranem bardzo zmęczony dotarł pod Białą Różę. Tymczasem przespał się z różą spod Białej Róży. Sytuacja wciąż jeszcze nie była jasna. Nikt nie wiedział, czy się pojedzie, czy nie pojedzie. Szwejk, obsługujący telefon w kancelarii 11. Kompanii Marszowej, wysłuchał mnóstwo poglądów pesymistycznych i optymistycznych. 12. Kompania Marszowa telefonowała, jakoby ktoś w kancelarii słyszał, że jeszcze będą ćwiczenia w strzelaniu do figur ruchomych i że na front odjedzie się dopiero po polowych ćwiczeniach w strzelaniu. Tych optymistycznych poglądów nie podzielała 13. Kompania Marszowa, która telefonowała, że właśnie powrócił kapral Hawlik z miasta i od jakiegoś kolejarza dowiedział się, że wagony już stoją na stacji. Waniek wyrwał słuchawkę z rąk Szwejka i krzyczał rozzłoszczony, że kolejarze figę wiedzą, bo on był dopiero co w kancelarii pułkowej. Szwejk wysiadywał przy telefonie z prawdziwym zamiłowaniem i na wszystkie pytania odpowiadał zawsze jednakowo, że jeszcze nic pewnego nie wiadomo. Tak samo odpowiedział na pytanie porucznika Lukasza, który pytał, co tam u was nowego? Jeszcze nie ma nic pewnego, panie oberleutnant, stereotypowo odpowiedział Szwejk. Ach ty fujaro, zawieś słuchawkę. Potem otrzymał kilka telefonogramów z szeregiem zwykłych nieporozumień. Najpierw przyszedł telefonogram, którego nie można było podyktować mu w nocy, ponieważ nie zawiesił słuchawki i spał. Chodziło w nim o żołnierzy szczepionych i nieszczepionych. Potem przyszedł telefonogram, również spóźniony, dotyczący konserw, co też już zostało wczoraj wyjaśnione.
Następnie telefonogram do wszystkich batalionów, kompanii i części pułku. Kopia telefonogramu brygady numer 75692, rozkaz brygady numer 172. Przy wykazach gospodarczych kuchni polowych należy przy wymienianiu produktów spożywczych trzymać się takiego porządku. 1. Mięso, 2. Konserwy, 3. Jarzyny świeże, 4. Jarzyny suszone, 5. Ryż, 6. Makaron, 7. Kasza i kaszka, 8. Kartofle zamiast poprzedniego porządku, 4 jarzyny suszone, 5 jarzyny świeże. Gdy Szwejk przeczytał ten telefonogram feldfeblowi Rachuby, ten oświadczył uroczyście, że takie telefonogramy rzuca się do wychodka. Wymyślił to sobie jakiś idiota ze sztabu armii i zaraz rozsyłają takie głupstwa po wszystkich dywizjach, brygadach i pułkach. Następnie przyjął Szwejk jeszcze jeden telefonogram, który był tak szybko dyktowany, że Szwejk zdążył zapisać na kartce tylko poszczególne wyrazy, co wyglądało jak jakiś szyfr sekretny. In der Folge genauer erlaubt gewesen oder das selbst einem hingegen immerhin eingeholtet werden. To wszystko są głupstwa, rzekł Waniek, gdy Szwejk dziwił się ogromnie, że mu się napisała taka osobliwa rzecz i gdy odczytywał ją sobie 3 razy z rzędu. Oczywiście, głupstwa, mówił Waniek, ale diabli ich wiedzą, może to jakiś szyfr? Tylko że my w kompanii nie jesteśmy przygotowani do odczytywania szyfrów. Można to w kąt cisnąć. A ja tak myślę, <clears throat> rzekł Szwejk, gdybym zameldował panu Oberleutnantowi, że ma in der Folge genauer erlaubt gewesen oder das selbst einem hingegen immerhin eingeholtet werden, to by się jeszcze raz obraził. Bywają ludzie tacy obraźliwi, że aż strach, mówił Szwejk dalej, oddając znowu się wspomnieniom. Pewnego razu jechałem tramwajem z Wysoczan do Pragi, a w Libni przysiadł się do nas niejaki Nowotny. Jak tylko go poznałem, podszedłem do niego i wdałem się z nim w rozmowę, że obaj jesteśmy z Drażowa. A ten na mnie z pyskiem, żebym mu dał spokój, bo mnie nie zna. Zacząłem mu tłumaczyć, żeby sobie przypomniał, że jako mały chłopczyk chadzałem do niego z matką, której na imię było Antonina, a ojcu Prokop i był ekonomem. Nawet wtedy nie chciał słyszeć o tym, że się znamy. Więc przypomniałem mu jeszcze inne szczegóły, że w Drażowie byli dwaj Nowotni, Antoni i Józef, i że on jest właśnie tym Józefem, bo mi o nim z Drażowa pisali, że postrzelił żonę, gdy go strofowała za pijaństwo. I widzi pan, ten człowiek podniósł na mnie rękę. Uchyliłem się szczęśliwie, a ten grzmotnął pięścią w szybę i zbił ją. Tę dużą na przedniej platformie przed motorowym. Więc nam kazali wysiąść i zaprowadzili nas do komisariatu, gdzie się pokazało, że ten pan był daleko, dlatego taki obraźliwy, bo wcale się nie nazywał Józef Nowotny, ale Edward Dubrawa i pochodził z Montgomery w Ameryce, a do Czech przyjechał sobie tak sobie, żeby odwiedzić krewnych.
Dzwonek telefonu przerwał opowiadanie Szwejka i jakiś zachrypnięty głos z oddziału karabinów maszynowych pytał znów, czy się jedzie, czy nie. Podobno rano ma być konferencja u pana Obersta. We drzwiach ukazał się blady jak płótno kadet Bigler, największy idiota kompanii, ponieważ w szkole jednorocznych ochotników usiłował wyróżniać się swoimi wiadomościami. Skinął na Wańka, żeby z nim wyszedł na korytarz i tam prowadził z nim długą rozmowę. Po powrocie do kancelarii Waniek uśmiechnął się pogardliwie. Co za małpa, rzekł do Szwejka. Ładne okazy zebrały się w naszej kompanii. Był także na konferencji i pod koniec rozkazał pan Oberst, żeby wszyscy plutonowi zrobili gwerwizytę i żeby byli surowi. I teraz przychodzi mi się pytać, czy ma dać żlabkowi słupka za to, że ten wyczyścił karabin naftą. Waniek się rozzłościł. O takie idiotyczne rzeczy mnie pyta, gdy sam wie, że ruszamy na front. Pan oberleutnant dobrze się namedytował wczoraj nad tym słupkiem, na który skazał swego pucybuta. Więc rzekłem temu smykowi, żeby się trochę zastanowił, czy to dobrze robić z szeregowców zwierzęta. Kiedy już mowa o tym pucybucie, rzekł Szwejk, to może już pan zbębnił jakiego odpowiedniego dla pana oberleutnanta? Pijcie tran, odpowiedział Waniek. Na wszystko jest dość czasu. Zresztą ja sądzę, że pan oberleutnant przyzwyczai się do baluna. Od czasu do czasu coś mu tam zeżre, wielkie mi rzeczy. Na froncie rzecz się wyrówna, bo tam często będzie tak, że ani jeden, ani drugi nie będą mieli co żreć. Jak powiem, że balon ma zostać u pana oberleutnanta, to zostanie. Moja w tym głowa. A pan oberleutnant nie ma się wtrącać do nie swoich rzeczy i nie trzeba się śpieszyć. Waniek wyciągnął się na pryczy i rzekł. Opowiedz mi pan, panie Szwejk, jaką anegdotę z życia wojskowego. Opowiedzieć zawsze można, odparł Szwejk, ale obawiam się, że znowu ktoś tam będzie dzwonił. To zdejm pan słuchawkę albo wyłącz pan kontakt. Dobrze, rzekł Szwejk, zdejmując słuchawkę. Opowiem panu coś, co pasuje do naszej sytuacji. Tylko że wtedy zamiast prawdziwej wojny były tylko manewry i była taka sama panika jak tutaj. Ponieważ nikt nie wiedział, kiedy wyruszamy z koszar. Razem ze mną służył jakiś szic z Porzeczna. Człowiek porządny, ale pobożny i bojący się. Wyobrażał sobie, że manewry to coś okropnego, że ludzie podczas manewrów padają z pragnienia i że podczas marszów sanitariusze zbierają tych biedaków jak ulęgałki. Więc pił na zapas. A gdyśmy wyruszyli z koszar i dotarli do Mniszki, mówił: wiecie chłopcy, ja tego nie wytrzymam. Chyba że się Bóg sam zmiłuje nade mną.
Potem przybyliśmy do Chorcowic i mieliśmy tam 2 dni odpoczynku, ponieważ stała się pomyłka, bo szliśmy naprzód tak szybko, że razem z pułkami, które szły na naszych skrzydłach, bylibyśmy zagarnęli do niewoli cały sztab nieprzyjacielski i byłby z tego wielki wstyd, jako że nasz korpus miał przegrać, a nieprzyjaciel wygrać, bo w korpusie nieprzyjacielskim był jakiś smarkaty arcyksiążę. I wtedy ten Szic zrobił taką rzecz. Kiedyśmy obozowali, zabrał się i poszedł do wsi za Chorowicami, żeby sobie tam coś kupić i koło południa wracał do obozu. Gorąco było, a mój Szic wypił niezgorzej, więc patrzy, przy drodze stoi słup. Na słupie kapliczka, a w kapliczce za szkłem malutki posążek świętego Jana Nepomucena. Odmówił pacierz przed świętym Janem Nepomucenem i powiada: gorąco ci, he? Powinieneś się napić. Stoisz tu na słońcu i pocisz się zdrowo. Potrząsnął manierką, napił się sam i powiada: zostawiłem ci tu łyk, święty Janie Nepomucenie. Ale żal mu było, więc wypił wszystko i dla świętego nie pozostało nic. Jezus Maria, powiada, święty Janie Nepomucenie, musisz mi teraz wybaczyć. Ja ci to wynagrodzę. Zabiorę cię z sobą do obozu i napoję cię tak świetnie, że się na nogach nie utrzymasz. I mój zacny Szic przez współczucie dla świętego Jana Nepomucena zbił szkło kapliczki, wyjął posążek świętego, wsadził go sobie pod bluzę i zaniósł go do obozu. Potem ten święty Jan sypiał z nim na słomie, Szic nosił go z sobą w tornistrze i miał wielkie szczęście w kartach. Gdzie tylko obozowaliśmy, wszędzie wygrywał, aż przybyliśmy w Pracheńskie, obozowaliśmy w Drachenicach i tam Szic wszystko przegrał. Gdyśmy rano wyruszali w pole, to na gruszy przy drodze wisiał święty Jan powieszony. <laughs> To jest anegdota z życia wojskowego. A teraz znowu zawiesimy słuchawkę. I telefon znowu dostawał ataków nerwowych, dając dowód, że harmonia pokoju i spokoju w obozie została zakłócona. W tym samym czasie porucznik Lukasz studiował w swoim pokoju szyfry doręczone mu ze sztabu pułku. Do szyfrów dołączona była instrukcja, jak należy je odczytywać, oraz szyfr sekretny o marszrucie kompanii na pograniczu Galicji. Etap pierwszy. 7217 1238 475 2121 35 Moson. 8922 375 7282 RAP. I tak dalej. Odczytując te szyfry, porucznik Lukasz westchnął. Der Teufel soll das Böse rühren. Koniec tomu drugiego. Tom trzeci i czwarty. Przygody dobrego wojaka Szwejka podczas wojny światowej. Tom trzeci. Przesławne lanie. Rozdział pierwszy. Przez Węgry.
Nareszcie wszyscy doczekali się w chwili, w której powpychano ich do wagonów. W każdym na 8 koni przypadało 42 szeregowców. Koniom podróżowało się oczywiście wygodniej niż szeregowcom, bo mogły spać stojąc, ale nikogo to właściwie nie obchodziło. Pociąg wojskowy wiózł do Galicji nową gromadę ludzi na rzeź. Na ogół wszakże wszystkie te biedne stworzenia doznały ulgi. Gdy pociąg ruszył, miało się poczucie czegoś określonego, podczas gdy przedtem była tylko męcząca niepewność, panika, bo nikt nie wiedział, czy się pojedzie dzisiaj, jutro czy pojutrze. Niejeden czuł się jak skazaniec wyczekujący ze strachem ukazania się kata, żeby już nareszcie mieć spokój, żeby już był koniec. To też jeden z żołnierzy wrzeszczał jak pomylony. Jedziemy! Jedziemy! Sierżant Rachuby Waniek miał zupełną rację, gdy mawiał do Szwejka, że nie ma się co śpieszyć. Zanim nadeszła chwila wsiadania do wagonów, upłynęło kilka dni, a przy tym stale gadało się o konserwach, chociaż doświadczony Waniek zapewniał, że to tylko fantazja. Jakie tam znowu konserwy? Msza polowa to i owszem, bo i przy poprzedniej kompanii marszowej było to samo. Jeśli są konserwy, to marsz mszy polowej nie ma. W przeciwnym razie msza polowa zastępuje konserwy. Zamiast więc konserw gulaszowych ukazał się Oberfeldkurat Ibl, który za jednym zamachem zabił 3 muchy. Odprawił mszę polową od razu dla trzech marsz batalionów. 2 z nich błogosławił na drogę do Serbii, a jeden do Rosji. Wygłosił przy tej sposobności natchnioną mowę, przy czym widać było, że materiał czerpał z kalendarzy wojskowych. Mowa ta była tak wzruszająca, że gdy już byli w drodze na Moson, Szwejk, który znajdował się w wagonie razem z Wańkiem w zaimprowizowanej kancelarii, przypomniał sobie to przemówienie i rzekł do sierżanta Rachuby. Morowo będzie, jak mówił ten feldkurat, gdy się dzień nachyli ku wieczorowi i słońce ze swymi złocistymi promieniami zajdzie za górami. A na pobojowisku słychać będzie, jak wywodził, ostatnie westchnienia umierających, stękanie rannych koni, jęki rannych szeregowców i narzekanie mieszkańców, którym popodpalano strzechy nad głowami. Okropnie lubię, gdy ludzie bałwanieją do kwadratu. Waniek kiwnął głową na znak, że się zgadza. Rzeczywiście, przykład był pioruńsko wzruszający. Ładny też był i bardzo pouczający, rzekł Szwejk. Bardzo dobrze to sobie zapamiętałem i gdy powrócę z wojny do domu, to będę o tym opowiadał pod kielichem. Pan Oberfeldkurat rozkraczył się jeszcze tak ładnie, gdy do nas przemawiał, że się bałem, żeby mu się kulas nie pośliznął, bo byłby <laughs> upadł na ołtarz polowy i rozbił sobie łeb o monstrancję. Dawał nam taki piękny przykład z dziejów naszej armii, kiedy to jeszcze służył Radecki, a z zorzą wieczorną łączył się płomień gorejących stodół. Mówił tak, jakby na to patrzył.
Tegoż samego dnia Oberfeldkurat Ibl był już w Wiedniu i znowu innemu marszbatalionowi wykładał wzruszającą historię, o której mówił Szwejk, a która mu tak się podobała, że nazwał ją bałwanieniem do kwadratu. Kochani żołnierze, przemawiał Oberfeldkurat Ibl, pomyślcie sobie, dajmy na to, że mamy rok 48 i że zwycięstwem zakończyła się bitwa pod Custozą, gdzie po dziesięciogodzinnej upartej walce włoski król Albert musiał oddać krwawe pobojowisko naszemu ojcu żołnierzy, marszałkowi Radeckiemu, który w 84 roku życia odniósł tak świetne zwycięstwo. I patrzajcie, żołnierze mili, na wzgórzu przed zdobytą Custozą zatrzymał się sędziwy wódz w otoczeniu swoich wiernych generałów. Powaga chwili spoczęła na całym tym kole, albowiem żołnierze w nieznacznej odległości od marszałka widać było bojownika walczącego ze śmiercią. Z członkami strzaskanymi na polu chwały czuł ranny podchorąży Hart, że spogląda na niego marszałek Radecki. Poczciwy ranny podchorąży w spazmatycznym uniesieniu ściskał jeszcze w tężejącej prawicy złoty medal. Gdy spojrzał na sławnego marszałka, serce jego ożywiło się jeszcze raz. Zabiło mocniej. Przez porażone ciało przebiegła resztka energii i umierający nad ludzkim wysiłkiem próbował przyczołgać się do swego marszałka. Nie fatyguj się, poczciwy żołnierzu, zawołał na niego marszałek. Zsiadł z konia i chciał mu podać rękę. Nie da się zrobić, panie marszałku, rzekł umierający żołnierz, ponieważ obie ręce mam urwane, ale o jedno proszę. Niech mi pan marszałek powie prawdę. Wygraliśmy tę bitwę? Tak jest, mój bracie, odpowiedział uprzejmie marszałek. Szkoda, że radość twoja jest zmącona ranami twymi. Tak jest, dostojny panie. Ze mną już koniec. Głosem złamanym rzekł żołnierz, uśmiechając się przyjemnie. Chce ci się pić? Zapytał Radecki. Dzień był gorący, panie marszałku. Było 30 stopni. Wtedy Radecki sięgnął po manierkę swego adiutanta i podał ją umierającemu. Ów napił się, łyknąwszy porządnie. Bóg zapłać tysiąckrotnie, zawołał, usiłując pocałować w rękę swego wodza. Jak dawno służysz? Zapytał marszałek. Przeszło 40 lat, panie marszałku. Pod Aspem wysłużyłem złoty medal. Byłem także pod Lipskiem, mam kanonierski krzyż. 5 razy byłem śmiertelnie ranny, ale teraz już koniec na amen. Lecz co za szczęście i radość, iż doczekałem dnia dzisiejszego. Co mi tam śmierć, gdy odnieśliśmy wielkie zwycięstwo, a cesarzowi została przywrócona jego ziemia.
W tej chwili, kochani żołnierze, z obozu ozwały się majestatyczne dźwięki naszego hymnu. Boże ochroń, Boże wspieraj. Wzniośle i potężnie płynęły nad pobojowiskiem. Ranny żołnierz żegnający się z życiem jeszcze raz próbował powstać. Niech żyje Austria! Zawołał z zapałem. Niech żyje Austria! Niech grają dalej tę wspaniałą pieśń. Niech żyje nasz wódz! Niech żyje armia! Umierający pochylił się jeszcze raz ku prawicy marszałka, którą pocałował, opadł na ziemię i ciche ostatnie westchnienie wydarło mu się z jego szlachetnej duszy. Wódz stał nad nim z głową obnażoną, spoglądając na trupa jednego z najdzielniejszych żołnierzy. Taki piękny koniec godzien jest zawiści, rzekł marszałek, ukrywając wzruszoną twarz w złożonych dłoniach. Kochani żołnierze, ja i wam życzę, abyście się wszyscy doczekali takiego pięknego końca. Wspominając tę mowę oberfeldkurata Ibla, mógł Szwejk bez najmniejszej obawy pokrzywdzenia kapelana w czymkolwiek nazwać ją bałwanieniem do kwadratu. Potem zaczął Szwejk mówić o znanych rozkazach, które były odczytywane już przed wsiadaniem do pociągu. Jeden z tych rozkazów, podpisany przez Franciszka Józefa, zwracał się do armii, a drugi był rozkazem arcyksięcia Ferdynanda, głównodowodzącego armii i Grupy Wschodniej. Zaś oba dotyczyły wydarzeń, które miały miejsce w Przełęczy Dukielskiej w dniu 3 kwietnia roku 1915, kiedy to dwa bataliony 28 Pułku razem z oficerami przeszły do Rosjan przy dźwiękach wojskowej kapeli. Oba rozkazy zostały odczytane głosem drżącym i brzmiały w przekładzie tak. Rozkaz do armii z dnia 17 kwietnia 1915. Przepełniony bólem rozkazuję, aby C i K Pułk Pieszy 28 za tchórzostwo i zdradę stanu wymazany został z mego wojska. Sztandar pułkowy ma być odebrany pohańbionemu pułkowi i oddany do Muzeum Wojskowego. Z dniem dzisiejszym przestaje istnieć pułk, który już w kraju moralnie zatruty wyruszył w pole, aby się dopuścić zdrady państwa. Franciszek Józef I. Rozkaz arcyksięcia Józefa Ferdynanda. W czasie działań wojennych oddziały czeskie zawiodły, osobliwie w ostatnich bitwach. Zawiodły specjalnie przy obronie pozycji, na których znajdowały się przez czas dłuższy w rowach strzeleckich, z czego skorzystał nieprzyjaciel dla nawiązania stosunków i łączności z nikczemnymi żywiołami tych oddziałów.
Ataki nieprzyjaciela wspieranego przez tych zdrajców kierowane były zazwyczaj przeciw tym odcinkom frontu, które były obsadzone przez takie oddziały. Często udawało się nieprzyjacielowi zaskoczyć nasze oddziały i niemal bez walki dotrzeć do naszych pozycji, przy czym zagarniano do niewoli bardzo znaczną liczbę obrońców. Po tysiąckroć hańba, wstyd i pogarda tym nędznikom, którzy dopuścili się zdrady cesarza i państwa i splamili nie tylko cześć wspaniałych sztandarów naszej sławnej i dzielnej armii, lecz także honor tej narodowości, do której należą. Prędzej czy później nie minie ich kula lub powróz kata. Obowiązkiem każdego czeskiego żołnierza, który ma poczucie honoru, jest, aby dowódcy swemu wskazywał takich nikczemnych podszczuwaczy i zdrajców. Kto tego nie uczyni, jest takim samym zdrajcą i nikczemnikiem. Rozkaz ten ma być przeczytany wszystkim szeregowym pułków czeskich. C i K Pułk 28 rozkazem naszego monarchy został wykreślony z armii, a wszyscy wzięci do niewoli dezerterzy tego pułku krwią swoją zapłacą za swoją ciężką winę. Arcyksiążę Józef Ferdynand. Przeczytali nam tę rzecz trochę za późno, rzekł Szwejk do Wańka. Bardzo się dziwię, że nam przeczytali ten befel dopiero teraz, gdy najjaśniejszy pan wydał go 17 kwietnia. Wygląda to tak, jakby dla jakichś tam powodów nie chcieli nam przeczytać tego od razu. Żebym ja był najjaśniejszym panem, to bym się nikomu nie dał upośledzać w taki sposób. Jak wydaje befel 17 kwietnia, to 17 ma być odczytany wszystkim pułkom, choćby nawet pioruny biły. Po drugiej stronie wagonu naprzeciwko Wańka siedział kucharz okultysta z kuchni oficerskiej i coś pisał. Za nim siedzieli pucybut porucznika Lukasza, brodaty olbrzym Balun i telefonista przydzielony do 11. Kompanii Marszowej, Chodołunski. Balun przeżuwał kawałek komisniaka i wystraszony tłumaczył Chodołunskiemu, że to nie jego wina, iż w tym tłoku przy wsiadaniu do wagonów nie mógł się dostać do wagonu sztabowego do swego porucznika. Chodunski straszył go, że teraz nie ma żartów i że za to będzie rozstrzelany. Żeby też już raz skończyło się to straszne biedowanie, narzekał Balun. Już raz podczas manewrów pod Woticami omal życiem nie przypłaciłem służenia w wojsku. Pędzili nas o głodzie, spragnionych, więc gdy podjechał do nas batalions adiutant, to krzyknąłem: dajcie nam chleba i wody! Zawrócił ku mnie konia i rzekł, że gdyby to było w czasie wojny, to kazałby mi wyjść z szeregu i zostałbym rozstrzelany. Ale że nie było wojny, więc powiada, że każe mnie tylko wsadzić do aresztu garnizonowego. Miałem jednak szczęście, bo gdy jechał do sztabu, żeby o tym donieść, po drodze spłoszył się jego koń, adiutant spadł i chwała Bogu skręcił sobie kark.
Baloun ciężko westchnął i zakrztusił się kawałkiem chleba. Gdy wreszcie odzipnął, spojrzał okiem żałosnym na dwa toboły porucznika Lukasza, które były pod jego opieką. Panowie oficerowie fasowali, mówił melancholijnie, konserwy, wątróbkę i salami węgierskie. Zjadłoby się ździebełko. Spoglądał przy tym z taką tęsknotą na oba tobołki swego porucznika, jak opuszczony przez wszystkich piesek, który jest głodny jak wilk i siedząc przed sklepem z wędlinami, wdycha zapach gotowanej wędzonki. Nie szkodziłoby, rzekł Chodunski, żeby na nas czekali gdzieś z dobrym obiadem. Kiedyśmy na początku wojny jechali do Serbii, tośmy się stale obżerali, bo na każdej stacji byliśmy fetowani. Z gęsich udek wycinaliśmy kostki najlepszego mięsa i tymi kostkami grywaliśmy w wilka i owce na tafelkach czekolady. Subskrybując mój kanał bardzo mi pomagasz. Koniec odcinka 39.